A Geometry Dash 2.2 już jest, fajnie, ale super, będzie dużo nowości. 2 A Geometry Dash 2.2 jest też na kompie i na telefon. A okej, szukajmy. A okej, już pobieram update GD teraz. A okej, już pracuje aktualizacja. 2 Ale zanim zagramy w GD 2 i 2, to coś zjem. 2 Ok, odpalamy GD 2.2.
Geometry Dash.
2 Wow, dużo nowości, że grałem godzinę w tę grę. 2 Wow, dobrze, że zapisałem dane. 2 No to zagrajmy w GD 2.2. 2 Gdzie moje poprzednie dane z Geometry Dash? Przecież zapisywałem dane całkowicie, co za głupi błąd, co tylko połowie zapisuje dane. Noż. A moje dane z GDW. A no nie, co za głupa. Znaczy głupia. A cała moja godzina poszła do. 2 No właśnie, GD zapisuje połowę danych, co to za gra, ale. 2 Nienormalny błąd mieli naprawić. 2 Ale muszę coś zrobić.
Co się dzieje, co to nas podnosi?
9 A sąsiadopcy nas atakują. 9 O, już jestem spokojny.